Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego lipca i znowu kosimy, tym razem tutaj to pole z ziołami. Wcześniej skosiliśmy mieszankę gorzowską, ale tam powiem, ta mieszanka gorzowska już teraz yy, takiej objętości nie ma, już straciła tą objętość. No już wiadomo, już cały rok plonowała. Teraz prawdopodobnie ostatni pokos z tej mieszanki, gorzo-, mie-, no, mieszanki gorzowskiej zebraliśmy, zbierzemy i będziemy teraz już tam powiedzmy za miesiąc będziemy już robić uprawki pod żyto. Tutaj ta trawa z ziołami fajnie wychodzi, no, jak na razie. Plon na razie daje, dosyć fajny. No tutaj mówię, większość jest yy, koniczyny czerwonej i białej. Tam da, tutaj, tu w sumie jeszcze jest yy, pasek bez ziół. Tam dalej możecie zobaczyć, już są zioła, bo tu mi zabrakło ten pasek. Ale tam jest też fajna masa, gdzie te zioła są. No i jak co roku pełno motyli, bo już tutaj niektóre zioła zakwitły. Tu, nie wiem, w oddali widać, jak brat kosi drugim zestawem. Tu u nas w okolicy kukurydze fajnie wyglądają. Już tu na, no, powyżej dwóch metrów kukurydze są u nas. Ogólnie yy, ten, lucerna. Lucerna też już fajnie wygląda. Tam prawdopodobnie znowu za tydzień będziemy kosić lucernę. Także no, trzy tygodnie pod rząd będziemy yy, kosić. A zetnę jeszcze tutaj ze skraja. Bieg niżej. Tutaj tu fajnie to wygląda z tymi ziołami. Za rok prawdopodobnie będę uprawiał od nowa, siał yy, znowu taką mieszankę yy, ziołową yy, na użytkach zielonych, bo te zioła jednak mają bardzo dobry wpływ na krowy i poza tym yy, fajnie wyglądają. Masy też nie, nie od, yy, znacząco nie, od, nie odskakuje od, yy, od normalnych upraw, także Jestem bardzo zadowolony z tej mieszanki ziołowej. I widać też, że te zioła nie wylatują, bo bałem się, że po jakimś czasie te zioła stąd wylecą, ale na razie się trzymają ładnie i ten. I nic nie ubyło, tam nie wypadły te zioła. Zawsze jak się kosi tutaj te zioła, to taki intensywny zapach jest, od razu czuć te zioła. Nie tak jak normalną trawę kosimy. Tu teraz y, przed tym pokosem było y, wyrzucany obornik, taki mocno przykompostowany. I teraz y, prawdopodobnie y, po ostatnim pokosie, bo mam nadzieję, że tu jeszcze jeden pokos się uda zebrać. Y, po ostatnim pokosie na zimę rzucimy tu jeszcze raz obornik, żeby, żeby tam te minerały uzupełnić, składniki, bo na wiosnę tutaj na te zioła nie możemy dawać obornika, dlatego zdecydowałem się jesienią, że będziemy tu wozić obornik i zobaczę, jaki, jaki to będzie miało efekt na wiosnę. I po drugim pokosie najwyżej gnojowicą przyjedziemy i będziemy gnojowicę wozić. No i zaczęliśmy zbierać. To najpierw mieszanka gorzowska poszła, a tu jest ta siano kiszonka, co ostatnio była robiona. W miarę fajnie to wyszło. Już suchy materiał był, ale jest jak jest. Tu znowu też suchy. Tam te, te zioła w miarę, w miarę wilgotne będą. Taka dobra w miarę kiszonka powinna wyjść z tego. Tylko że y, dzisiaj mamy ograniczony y, ten. No jeden zna znajomy, co jeździ przyczepą, do piętnastej ma czas tylko. Także zobaczymy, czy w ogóle dzisiaj nam się to uda wszystko zebrać. Najwyżej jutro dokończymy. A ja się zabieram do roboty. Zobaczymy jeszcze tylko, czy ropa jest. A, jest. Jak w górnym zbiorniku jest, to na dzisiaj starczy.
No i witam po krótkiej przerwie. E, jak widzicie, nie siedzę już w dużym Fordzie, tylko w e, T sześć z turem. Z tego względu, że w dużym Fordzie nam pom-, e, wąż od wody pękł. A, a przez to, że ten wąż jest pomiędzy dwoma pompami wody, nie możemy go tak szybko wymienić. Trzeba rozkręcić jedną pompę wody, żeby, żeby tam dojście było. Przez to szybko przyczepianie było i ten. I robię teraz turem. Tu naprzód balota wziąłem, żeby dociążony był, żeby to jakoś ubić. I tak działamy jakoś na dwa ciągniki teraz wozimy, bo już jest yy, za dwadzieścia piąta. Już znajomego nie ma, to tak ciągnik wolny stał. To wzięliśmy, szybko przeczepiliśmy. No już yy, ogólnie górka się niezła nazbierała. Niestety sieczkarnia już yy, nie sieka tak ładnie, jest, są dłuższe kawałki, jakby po przyczepie samozbierającej to było. Ale noże już mamy kupione, yy, trzeba tylko je wymienić. Także teraz na lucernę to już trzeba będzie zmienić te noże, żeby jakoś to cięło. Wtedy na pryzmie lżej i w paszowozie też jest lżej. No i teraz sieczkarnia też przez to, że ma takie tępe noże, ona też wtedy, teraz też ma ciężej to kosić wszystko. Bo to jednak nie ma takiego łatwego cięcia, to zabiera nam się te konie. Dosyć suchy materiał jest, to już w ogóle wtedy się ciężko to kosi. Bo zielone to jeszcze nie najgorzej, ale takie suche to gorzej już tnie. Tu przez to, że teraz bliźniaków nie mam, nie mogę teraz do samego brzegu jechać, bo y, tutaj ten y, rozdrabniacz y, mi tu przy, boki folię roz, wyrozerwał. Tu już się zagapiłem i z przodu tutaj się zagapiłem. Już mi się taśma skończyła do klejenia. I później trzeba będzie e, jutro jechać po, po taśmę znowu, żeby było można skleić. Tutaj o, widać.
Niestety się podarło. Tak to jest. Już raz ogólnie ubijałem tym ciągnikiem. To wtedy, pamiętam, było ponad trzydzieści stopni latem i nie szło wytrzymać w ogóle w tym dużym Fordzie i po prostu musiałem zmienić przez to, że za ciepło było. No a teraz po prostu yy, no taka sytuacja, że że wąż pękł od, chłod-, od płynu chłodniczego. No jeszcze, jeszcze tą mieszankę gorzowską zbieramy, jeszcze nie skończyliśmy tam. Prawdopodobnie dzisiaj na mieszance gorzowskiej się skończy i jutro będziemy jechać, yy, bo jutro znowu znajomy będzie, jutro będziemy jechać na trzy przyczepy tę, tą trawę z ziołami zbierać. No. I tyle, dobra. Tu już następna przyczepa jedzie. No tu blisko to w miarę, w miarę w dwójkę jeszcze idzie. Ale tam później po tę y, trawę z, z tymi ziołami to już jest dosyć spo, spory kawałek dalej. Także to trzeba będzie na trzy przyczepy robić. Jak widać, materiał bardzo suchy. To się też wtedy ciężko ubija takie suche. Bo to sprężynuje wszystko i, i jest naprawdę ciężko. Dobra. No i mamy już następnego dnia. Ciągnik już naprawiony. Już wymieniony przewód. Chłopaki wczoraj wieczorem, wcześniej jak ja doiłem, to wymieniali. I się zabraliśmy dzisiaj za te ziółka. Kiszonka jest fajna, bo jeszcze wilgotna. Taka widać ten wilgoć jeszcze ma. Tak to wygląda.
Ładnie pachnie. Tutaj teraz będzie się lepiej jeździło, bo tutaj ta mieszanka gorzowska, ona już sucha była. I ten. I no tak sprężynowało to wszystko i już ta czwórka miała ciężko, ciężko podjechać. A już ładna górka nam się zrobiła. Tutaj doszliśmy do równego, do balota. No prawie powiedzmy tam. Tam jest, w oddali jest, jest równo, jak balot na prost jest to. Bo tutaj gdzieniegdzie nam się ściana delikatnie odchyla, ale tam baloty są, żeby przytrzymać. I tak to mniej więcej wygląda. Tu już widzę w oddali sześćdziesiąt dwadzieścia jedzie. No, tu już to, co wczoraj podarłem, to skleiłem. Jest sklejone już. I tyle. Dobra. Tym się jednak lepiej ubija, bo no wiadomo, komfort jest mniejszy, bo klimy nie ma i takie tam, ale jednak jest bydlak i lepiej ubija. Tutaj jeszcze trochę i będę musiał do niego nowe opony kupić naprzód, bo tu już mi coraz gorzej pękają. Jest coraz większa ta. I tu, nie wiem, tak dziwnie dookoła popękało i tak, tak jakoś ta opona, tu ta, ta druga jeszcze, jeszcze jest mało wiele, ale, ale już też powoli zaczyna pękać. Tutaj o. Także no, tyle. Dobra, ciągnik jedzie. Bierzemy się do roboty. <sighs> Dobra, dostałem sygnał, że teraz ostatnie trzy przyczepy jadą. Już niezła górka się uzbierała. To już teraz mamy którą godzinę? W pół do szóstej. No sąsiad muci już. Już jest taka trochę suchsza, ale nadal tej wilgoci coś tam w sobie ma. Tam powiedzmy te pięćdziesiąt procent, może sześćdziesiąt procent. Jedzie przyczepa już jedna, te czwórka. No górka jest zacna. Ogólnie w tym roku teraz przy tym zbiorze już mamy więcej karmy niż rok temu z całego roku. A tu jeszcze przyjdzie jeden pokos lucerny.
I jeden pokos trawy. Plus jeszcze cztery hektary poplonu tam tej wyki z życicą i koniczyną. Także no zrobimy sobie trochę zapasów na następny rok. Także nic, tylko się cieszyć. I mieć nadzieję, że następny rok nie będzie taki, że wszystkie zapasy zmarnujemy znowu. Wy-, będziemy musieli wykarmić. Ale to się jeszcze okaże. Zobaczymy. Jak na razie ten rok jest bardzo fajny. Tu, tu wam pokażę, jak sypie. Także o, sobie usiądę. Już musi niższy bieg sobie wrzucić, bo później jak tam stanie na pryzmie, to, to już nie daje rady ruszyć. Dobra. Takie wilgotniejsze to lepiej tnie, ale i tak już mamy, mamy już nowe noże. Także teraz yy, pomiędzy yy, tą trawą a lucerną prawdopodobnie będziemy zmieniać już noże na nowe. Także no będzie już lucerna lepiej pocięta. No i mamy już sobotę, tutaj dogrywam końcówkę filmu. Mamy już pryzmę przykrytą. No tego samego dnia już przykryliśmy. Jest trochę masy. Bo tutaj yy, wymiary silosu to, to na pewno będą zapytania. Długością ma pięćdziesiąt pięć metrów. Od przodu do tyłu. Tu z przodu yy, ma szerokość osiem metrów. Yy, tutaj na środku ma dziesięć, a z przodu jedenaście. Także no tam w miarę, w miarę karmy jest. Tutaj baloty w miarę trzymają to jeszcze. No trochę się kipnęły.
Ale nie jest najgorzej. Stabilnie stoją, także ten. Następną pryzmę ogólnie, bo tu jeszcze jeden lucerny, jeszcze jeden pokos nam został, a z trawy to może jeszcze dwa pokosy będą. No i ten poplon jeszcze nam teraz został do zebrania też. I tak sobie myślę, no tu z przodu słomę dałem na przykrycie, zawsze to ten wygodnie, bo łatwo zabrać, a też dobrze przykryje, bo ciężkie też są baloty, tym bardziej, że to są z góry takie mokre, to tak sobie myślę, że bo stamtąd wjeżdżam, wjeżdżaliśmy tu i na tą pryzmę. Mam taki pomysł, żeby tutaj te maszyny stare jeszcze wysprzątać stąd i tutaj wzdłuż drutu zrobić po prostu taką pryzmę, wyrównać teren i zrobić tutaj pryzmę. Ogólnie jeszcze co do planowa- cen planowania, co do no plonu w sumie można powiedzieć. Tutaj rekordowa ilość przyczep z tego pola wyszła, bo średnio z tych dziesięciu hektarów wyszło trzydzieści pięć i pół przyczepy. Także tam trzy i pół przyczepy z hektara wychodzi, to nawet lucerny w, ty, w tym roku tyle nie mieliśmy. Także plonowanie jest bardzo dobre tych ziół. No i za rok będę pokazywał, jak będziemy siać, bo będę chciał nowe użytki takie z ziołami założyć, bo mi się bardzo podoba. Jestem, przekonałem się do tej uprawy tych ziół. Będę chciał zrobić tu próbę yy, kiszonki, żeby zobaczyć, jaką wartość ona ma. No bo plon plonem, ale jeszcze wartość też musi być. Ale raczej, raczej jestem... Yy, ra, spodziewam się, powiem tak, spodziewam się yy, dobrych wyników, ale to zobaczymy. Postaram się jeszcze zrobić badania tej pryzmy całej. Zobaczymy, czy się to uda w ogóle. Druga, druga warstwa była strasznie sucha, to nie wiem, czy się przebijemy, ale zobaczymy. Postaram się zrobić te badania i może żyto jeszcze też zobaczę, jakie wartości ma w tym roku. I to by było chyba na tyle w tym filmie i do następnego.